Coś się dziwi. Tak samo sobie pytanie zadawałem, jakby pierwszy raz. Siedzisz w busie, nie gadasz.
Sóng nước Cửu Long chính nhánh phù sa,
Nie chciałem.
đất lành khắp chốn nở hoa, dung bồi mặt sóng mượt mà môi em.
Ale to się kurde grzeje, ty. To może to zmniejszyć.
Dần trăng lên theo bước chân đi qua đường đê mấy nhịp cầu tre, hàng cây xanh in bóng nghiêng che, dáng người nhường ao đón khuya lập lè.
No teraz jeszcze te, okej. Sałaty.
Ai đi miền xa nhớ về quê nhà, thăm con đường xưa bên phố miền Tây, tiếng cười giọng nói.
You are my name.
Coś może sklecę teraz, bo internet mam na hotelu, to może się uda to skleić. Sprzedaję motor, który kupiłem niedawno. Wielki zakup, wielki interes. Kupiony za 17 milionów, sprzedany za 10, super. Przejechany <laughs> tylko troszkę. Ale może i dobrze, bo w trasie straty byłyby i tak większe, no ale <laughs> kosztowna trochę zabawa. No a się skończyło jak się skończyło. Piesek. Szymek tam załatwia sprawy też bankowe. No on ma gorszą sytuację, to ja i tak jestem. I nie narzekam, już się nie chcę wykucać na większe pieniądze, bo tu kupiony motor to powinni sprzedać za więcej, no ale o, czekaj, idzie pani. To. Dobra, idę na bus station się zapytać o te busy na jutro. Jak to wyjdzie. Do góry już teraz z buta. Sprzedałem ten motor, dała jeszcze troszkę pieniędzy, więcej coś też muszę przeliczyć ten plik 10 milionów. No tam więcej jeszcze było niż powinno. Pliku jeszcze dodatkowo dała tam 20, 200 tysięcy. To są tam grosze też, ale tak tam mówię. Może i lepiej stało po tym wypadku, mam trochę stracha tym. <laughs> Tutaj trzeba się przygotować bardzo dobrze, to nie jest prosta droga jednak. Człowiek tak myśli na hura, to tak przygoda przygodą, ale no nic, no, rękawica podjęta była. Przegraliśmy bardzo szybko. Nie wiem, może by się dało, ale jak mówię, widziałem taki Niemiec mi tu pokazywał z koleżanką jak jeździł, to cała ubłocona była, ja po 60 kilometrach tylko to już nogawka cała z błota. Teraz błoto, raz pyły, raz dziury. Czasem w ogóle ta droga taka pokiereszowana. Sabadi? O, tam coś grzeje. Pan. Gdzie ten bus station? Tam do góry jeszcze. Tutaj to jest w ogóle droga ładna na początku. Jeszcze miasto, później to jeszcze szeroka. O, się cieszę, sprzedałem ten motor, bo coś do przodu, trzeba stąd ruszać. Jeszcze Sylwester, to zostaniemy.
No. I tak jeszcze Szymon musi tam pozałatwiać te sprawy do końca. Ostatecznie nie wyszło tak tragicznie, kosztownie. Jakby to się wydarzyło w jakimś kraju takim droższym, to by były koszty ogromne. A tu pogoda jak zwykle. Najlepsze jest to, że to jest tylko to miejsce z taką pogodą. Wyjeżdża się kawałek, już się poprawia wszystko. Człowiek przyjechał trochę słońca wziąć, uciec od zimy, a tu to <laughs> samo prawie. Ale jest okej. No. Mnie ciekawi ten Sylwester z tymi ludźmi tutaj bardzo, bo no, bardzo gościnni są, bardzo mili. Dzielą się wszystkim. Pomarańcza, to zawsze na pół, wszystko, tu piwo leją. Też się tak widać, że taką wspólnotą żyją. Ja tego nie widziałem tak, no w Wietnamie to w ogóle tego nie ma, to jeszcze w miastach to jest w ogóle są zepsute. Liczyłem sobie właśnie na to, żeby gdzieś tak posiedzieć chwilę w tych górach, tu w jakimś tam innym miejscu sobie wybrałem. Wyszło tutaj, jest też okej. No. I tak trochę tutaj żeśmy zastopowali w tym miejscu. Oj. Chcieli kupić ten motor też ci, co od wypadku, ta rodzina. Ale nie chcieli mi dać tyle pieniędzy, coś im tam nie pasował dźwięk tego silnika. Także poszedłem sprzedać tam, gdzie go kupiłem. To tam bez problemu. Taki mi sprzedaje, to nie taki kupię. I tak z tą stratą mówię to. Ech. Już mi tylko był uwiązaniem, to nawet bym go, już go chciałem się pozbyć nawet za darmo, ale nie, kasa to kasa. Się jeszcze trochę przyda. Pewnie i tak nie wydam wszystkich kipów już do końca tutaj. I trzeba zmienić będzie na kambodżańskie. Oby tylko dojechać, jeszcze jesteśmy dalej ciągle na początku. <laughs> Tydzień minął. Ale już omijam parę miejsc. Już dwa wykluczyłem, właśnie to na północy. Kijów, coś tam, coś tam, Kijów, takie piękne miejsce. Tam też takie góry wysokie, ale ten Niemiec mówi, że tam jest niżej już ogólnie. Te najniższe punkty i tam pogoda jest super.
Rano tam coś przymgli, a później już jest słońce. Tu zresztą żeśmy wyjechali teraz. Bo już tą trasę to znam dobrze. Tam i z powrotem jeździmy. Jeszcze policja wczoraj chciała. Też oczywiście trzeba było im za taką łapówę dać, bo żeby przyspieszyć procedury papierowe. Bo tak to by trzeba było dzisiaj jechać, albo jeszcze jutro tam. Aż zechce im się wypełnić te papiery. No. I tak. No nic, zobaczymy, co się tu dzisiaj będzie jeszcze działo. Może być tak, że się znowu po dzisiejszym nie będzie chciało wyjechać stąd znowu. <laughs> Ale nie, już trzeba. Czas nagli jeszcze zresztą Szymek z tą ręką to... No nie wygląda to wszystko dobrze z jego tą ręką też. Tam ja się nie znam w ogóle na takich rzeczach, ale tam coś puchnie, tam coś. Ech, będzie widział, czy się idzie jeszcze do szpitala, o tam szpital widać. Nie ten duży budynek biały, on jest tam za, tylko taki zielony mniejszy. A ten duży to nie wiem, co to jest. Może jest jakiś hotel przyszpitalny czy coś. Och. Takie przygody tu mamy cały czas. Teraz ten bus się dowiedzieć, czy to w ogóle bezpośrednio jedzie coś tam. To jest też kawałeczek stąd. Ja to przewidywałem na motor 2, 3 dni, bo to po 150 km. To 3 dni. Ale bus to tam może w noc przejedzie. Albo przez dzień bym wolał. Zawsze coś się zobaczy więcej. W nocy i tak nie pośpi, bo to takie dziury tutaj są, że w tych nocnych autobusach i tak nie pośpi. No. Dobra, zobaczmy, co tam poklecę z tego wszystkiego i może już w pięknym miejscu następny będzie jakaś relacja. A tak to tam daję te krótkie na Facebooku. To też może co z tego pokleję. One są inaczej kręcone, nie? Tu płasko, tam pionowo. Ja się tym nie orientuję. Sabadi? <laughs> A, video, video. Jo, video. No, będziesz na tym. Na telewizorze będziesz cię oglądać później. <laughs> O, psy.
Dobra, tu chyba. Na pewno. Fajne te wioski tutaj, jak się przejeżdża. No tutaj to jest jeszcze jest miasto cały czas. To jeszcze cywilizowane, trochę inni ci też ludzie są. <laughs> Bardziej biali. Tam ci to już widać tak. Żyją po prostu tą naturą tutaj. Z czego się da, to z tych pól tam to czy tam drzewo zbiorą, sprzedają to tu do miasta, czy takie kłody. Ja myślę, że to dla siebie do domków niosą, oni też część dla siebie, a część do sprzedaży też. No tam to jest już, tam by jakbyśmy utkwili, to też by było fajnie. Jeszcze może coś by się działo. Zresztą jeszcze jesteśmy cały czas na początku Laosu. Jeszcze nie wiem, co się będzie dalej działo. Czy my dotrzemy w ogóle do celu o czasie, czy w ogóle. Ta ręka mnie martwi cały czas, bardzo. Szymka. Oni mu to tylko jakby zawinęli tam. I na zdjęciach taka pani patrzyła tam w szpitalu po angielsku, mówi, że tam coś niedobrze wygląda na jednym zdjęciu. Wczoraj też ta tłumaczka mówi, że to ciepłe jest, spuchnięte tam coś. Może tak ma być, może coś tak. Ale nie wiem. O, bus station. Mam nadzieję, że się tutaj czegoś dowiem. Tu mamy też problem, bo tutaj po angielsku mało kto gada tutaj. To jest <laughs> tak, jak byłem w takim miejscu, żeby aż w takim stopniu się ciężko było dogadać. Ale jest translator. Translator sobie radzi dobrze w miarę. O, tu jest jeszcze targ. No. I tak. No, będziemy widzieć, co dalej. To się trzymajcie. Ciepło. Gościu by mnie przejechał, bo sobie idę na luzaka, on tnie. Ale spoko. Tam jest hotel nasz. A tutaj cały czas to rozkładają na Sylwestra. Już choinki zdjęli. A nie, jedna tam stoi. Na wieczór tutaj zobaczymy, co się będzie tu dziać. Bo to tutaj się zostaje. Głównie. Bo już by można było teoretycznie dzisiaj załatwić i jechać, ale tak jak mówiłem, nie chcę jechać w Sylwestra w busie, <laughs> trzepać się po górach. Nie no, bez sensu. Tak musiało być. Tak ktoś to zaplanował.
Głównie Szymuś, ale <laughs> nie chcę co. O, krzesełka to będzie na siedząco. Sylwester. No. Idę się przejść jeszcze pod Smoka, gdzie był nocny market. No w dzień to nie wygląda tak fajnie, tam są takie kamienie. No. Szymek poszedł załatwiać te sprawy szpitalne z tą rodziną. I tak. A to mnie ciekawi, zobaczymy. Bo oni tutaj tak, jak jest dni widzę, to jest jak zwykle, też wszędzie w sumie. Jak są dni takie robocze, normalne, to tutaj się mało dzieje. Wieczorem szybko zjedzą, idą wszyscy zamykać całe miasto. Ale jak są takie właśnie weekendy, to tutaj się więcej dzieje. No a teraz jest w ogóle święto, tu pozamykane jest te banki, urzędy. Pierwszego też zamknięte. I teraz też nam pan powiedział, co nam jedzenie tutaj mieliśmy, to też mówią, że w ogóle do drugiego ma zamknięte. Także tu będziemy świętować, no, już nowy rok. No, będziemy widzieć. Idę pod ten, mówię, placyk tam. Placyk. Podejdziemy tam bliżej do tego placyku. Zobaczymy, co tam się dzieje. No tam w nocy ten smok fajnie się świeci. Chmury oczywiście, szaro. Cieszę, chłodnie do tego. <clears throat> Troszkę, ale przynajmniej już nie pada. Tak to tak kropi dziwnie. Tak jest mokro. No. Ostatnie spojrzenia. Może nie ostatnie, bo dopiero jutro jedziemy, ale bo autobus jest dopiero po południu, na noc jedzie. Także jeszcze będzie można po Sylwestrze trochę wypocząć. Może się nie ubzdryngolimy mocno, chociaż to nie jest łatwe. No i tak. Jakieś ludki, a to te panie w tych sukniach. O, a drewno nawet są z drewnem namalowane. Na ten, wyrzeźbione, nie namalowane, co ja pierdzielę. Pomalowane też są figurki. No. Ale one noszą to inaczej, te ludzie, tak na pionowo te drewna.
No. No i tak są troszkę bladzi. <laughs> Ci, co są tutaj w górach, to są mocno brązowi. Wyróżniają się. Wczoraj nawet jechaliśmy, miałem nagrać. W aucie sobie gadali. Gadał ten brat poszkodowanego nie wiem, z kim, jakąś tam panią. Też pewnie z rodziny, bo dojechali do szpitala. Tam właśnie po tym ich języku. O, tam jakie dziewczyny są przebierane. I tak próbowałem się wsłuchać. Chyba nawet troszkę inaczej mówili niż tutaj ci zwykli ludzie, ale to mi ciężko stwierdzić, bo ja to... Nie, ten obcy język, totalnie obcy język. Nie idzie do niczego tego przykleić. Ciężko. O, zobaczymy dziewczyny, jaką ma tam czapę na głowie. Ło, aż chyba zrobię zaraz fotkę. Oho. A. Sabadi. O, super. No i dalej smoczki. Tam dziewczyny dalej robią sobie fotki. Trochę się fotografowałem z nimi. A tutaj kolorowy smok. Kamienie. Ja nawet nie sprawdziłem, o co tu chodzi z nimi <laughs> za bardzo, ale może później przeczytam coś, sprawdzę. Sabadi? <laughs> No jakieś betonowe są. Ja myślę, że to są jakieś wycięte. No to jakaś imitacja. Tu w ogóle, jak żeśmy jechali motorami, to tam blisko <laughs> miejsca wypadku był taki archeologiczny punkt. Jest wykopane takie, właśnie takie coś jak Stonehenge nasze w Europie. Może kalendarz, może no, ludzie mieli takie, okładali sobie właśnie takie okręgi, też tak sobie, tak, coś tak jak takie, bo to widziałem na zdjęciu, coś jak te kamienie, tylko tak krzywo powsadzane w okrąg. I też mieli takie właśnie prehistoryczne jeszcze sprawy tutaj.
Najprawdopodobniej, mówię, to są często kalendarze, bo tutaj jak są rolnicze społeczności, a w tamtych czasach to były tylko prawie, to potrzebowali liczyć czas, wiadomo, żeby wiedzieć, jakie pory roku, kiedy sadzić, kiedy coś tamto. W każdym razie jest tam odkryte taka rzecz. Mostek, rzeka bez wody. No. No i tak, jest szaro. Jutro ma być znowu ładnie. Przy wyjeździe nas może słońcem pożegna. Jedziemy dalej, może się coś będzie znowu dziać. Mam nadzieję, że już nie takie przygody. Wszystko fajnie, tylko to kosztowne. Z jednej strony. No i kłopotów, problemów różnych, żalów. Żal mi tych ludzi tutaj poszkodowanych, to jakaś rodzina też. Ale oni są też cwani od razu, tam handelek, tu motor sprzedać, chcą kupić, tu to ode mnie. Ostatecznie i tak nie sprzedałem, bo chcieli za niską cenę. Sprzedałem z powrotem u tego Wietnamczyka. Także no, park miejski. Drzewka jakieś małe tu. Skromne. Dopiero może niedawno to wszystko posadzone. Dobra, będziemy widzieć, co tam się będzie dziać dalej.